W tym filmie, widzowie, pokazałem wam wszystkie koordynaty główek na strefie eventowej, które możecie odebrać, no i dostać specjalne przedmioty, które są potrzebne do wytworzenia klucza do skrzyni eventowej. Wleciał konkurs na sto miliardów, zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. Robimy challenge, tysiąc łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek z rapów, ja nie przedłużam, miłego oglądania. A przed filmem chciałem was zaprosić na mój serwer boxpvp, czyli bank m c kropka p l. Aktualnie edycja trwa ponad dziesięć dni, no i na serwerze jest całkiem sporo graczy. Nie możecie zabraknąć, no i wbijaj na mój serwer. Aktualnie jest tylko boksik, ale już za niedługo startuje kolejny tryb, który będzie Cave Block. Siema, wiele osób coś tam gadało o tym, żebym pokazał wam te główki, gdzie się znajdują na strefie eventowej. Z tych główek można wydropić przedmioty, które są potrzebne do eventowej skrzyni, w sensie do tego klucza, żeby to sobie otworzyć, czyli tamte ołówki, długopisy, kartki, gumki, no wiecie, o co chodzi. Ja tutaj dostałem kordy, nawet od mojego kolegi, youtubera z zakrętki, którego serdecznie pozdrawiam i powiedział, żebym właśnie tutaj też wam pokazał, więc to zrobimy. No i dodatkowo chciałem wam powiedzieć, że T X T jest już na seciory, więc jeśli ktoś by chciał, no to wbijajcie na Discorda mojego, który jest w opisie. Można sobie pobrać, jest fajny tekstur pack, no i jest spoko, po prostu jest spoko T X T, więc y, wydaje mi się, że G. No i tak na szybko losujemy sto miliardów dzisiaj. Zostaw lajka, suba, w komentarzu swój nick z Minecrafta. Tu się pojawia osoba, która wygrała pięćdziesiąt miliardów z wczorajszego odcinka. Gratulacje, kasę masz już na koncie. No ja wiem, kurde, wczorajszy drop ten y, pechowy był z y, rapy boxa, ale spokojnie, dzisiaj też otworzymy, wykupię, zakupię po prostu parę rapy boksików, otworzymy, mam nadzieję, że się odkujemy, więc oglądajcie do końca, bo kurde się opłaca. Ale najpierw przejdźmy do tego, co jest tutaj najważniejsze w dniu dzisiejszym, mianowicie zakładam sobie eleczkę, biorę fajerwerki i lecimy, lecimy, lecimy po pierwszą główkę, zobaczyć, jak to wygląda. Koordynaty mam na drugim monitorze. Pierwsza główka jest gdzieś na górze, na Y stówka, więc zobaczmy, gdzie to można sobie gdzieś znaleźć. Gdzieś w tym miejscu to powinno być. Dokładniej trzy trzy trzy, gdzieś na tym żyrandolu, jak ja dobrze y, kojarzę. Ja to jestem głupi, bo jednak wszedłem sobie tutaj i szukałem po tej stronie, a okazało się, że po prostu to jest w tym miejscu pierwsza główeczka. Zgarniamy sobie i dostaliśmy jabłko, więc spoko. Jak tutaj macie ten, jak tutaj macie ten pomarańczowy generator, no to w tym miejscu i to można, nie wiem, co jakiś czas sobie odbierać, nie wiem dokładnie co ile, wydaje mi się, że tam co parę godzin i na każdym channelu to jest, to jest też bardzo ważne, że na każdym channelu możecie sobie to na spokojnie odbierać, więc mamy pierwsza główka, teraz lecimy po drugą, dwieście pięćdziesiąt cztery, więc niedaleko powinno to być, chyba po drugiej stronie, a nie, bardziej w tym miejscu gdzieś to powinno być. Czy można tutaj wejść? Ja pierdzielę, można. Dobra, kolejna główka jest na takich kordach, dwieście pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt dwa. No jak sobie będziecie tak na środku, gdzieś tutaj podlecicie, walniecie głową w to miejsce, no to na spokojnie. I dostaliśmy długopis tym razem. Ja pierdzielę, no czuję się, jakbym naprawdę wrócił do szkoły. Spoko. Trzecia główka jest po drugiej stronie, sto siedemdziesiąt trzy, czyli gdzieś w tym miejscu. Trzecia główka jest ukryta w takim miejscu za ścianą jakąś z książkami.
Czy coś, na spokojnie. Dostałem y, drugi długopis, no i jak sobie wylecicie tędy, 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 tutaj, to będziecie y, to widzieć, nie? Jeszcze na spokojnie w opisie dam po prostu wszystkie kordy tych główek, żeby w razie W, jak ktoś tutaj nie będzie wiedział z odcinka, no to po prostu sobie niech przeczyta w opisie, będzie wszystko ładnie napisane. Czwarta jest ukryta tak w liściach jakiś, klikacie sobie i dostałem drugie jabłko, no i tutaj też będziecie widzieć, nie? Macie tutaj tą podłogę, gdzie tu wszystko jest na samym początku, no i tak w górnym rogu na tych liściach ją będzie dało radę y, znaleźć. O, no tam spoko to wygląda. No i ostatnia głowa jest to głowa piąta. Macie to w tym miejscu, klikacie sobie też prawym i co dostałem y, tym razem? Nie wiem, halo. Ej, nie mogę jej kliknąć? Czy o co tu chodzi? Albo mam jakiegoś laga? Nie, no nie mam laga, ale nie wiem, nie mogę y, wziąć tej główki. Ona jest na pewno tutaj, no i ona jest y, po prostu prawie że na samym dole w tym miejscu. Też no, koordynaty macie w opisie. Tylko dlaczego tego wziąć nie mogę? Lol. Chyba że ona jest jakaś zbugowana, no ale no, nie wiem, nie wiem, może na innym channelu idę to sprawdzić. Mamy channel piąty i co, na piątym mogę? Nie, no też nie mogę, nie wiem, nie wiem co się stało. Jakaś dziwna y, sprawa. Może tylko z tą główką coś jest nie tak, ale i tak moim zdaniem warto jest sobie to wziąć i co, co jakiś czas sprawdzać, czy możecie to dalej odbierać, no bo e, te surowce w sensie nawet są całkiem drogie, bo naprawdę wydaje mi się, że po dziesięć miliardów za sztukę można sobie to y, sprzedać czy coś, no to czterdzieści miliardów za dosłownie tam parę klików, zawsze spoko opcja. No nie wiem, ja to sobie będę zbierał, bo nie wiadomo w sumie do którego dnia chyba trwa ten event szkolny, a chciałbym chociaż jedną tą skrzynkę eventową sobie otworzyć. No a w tym momencie po prostu widzowie, no wezmę się, no i kupię sobie rapy boxa jakiegoś szybkiego, dwa rapy boxy otworzymy i mam nadzieję, że wypadnie mi coś lepszego niż elytra, która mi wypadła wcześniej, no bo jest bieda na koncie po prostu, a chciałbym jakieś mieczycho sobie ogarnąć czy coś. Jednak zmieniłem plany, mianowicie kupiłem sobie jednego rapy boxa za trzydzieści złotych i żałuję, bo szkoda mi kasy, serio, totalnie, ale nie chodzi o to, wystawiłem sobie runy e, odporności i siły za jeden kropka sześć B i mam nadzieję, że mi się to sprzeda, bo jeśli mi się to sprzeda, to od razu e, robimy ulepszanie seta. Widziałem sobie ceny mniej więcej, to za jedną runę jestem w stanie kupić całego seta czterdzieści, więc no bardzo dobrego seta tak naprawdę. I zostanie mi tak samo jak na e, mieczychonie. Mogę sobie mieczycho jakieś kupić, też wydaje mi się, że czterdzieści, no tak, na luzie sobie kupię full set czterdzieści z mieczem czterdzieści, więc no czekam po prostu, żeby ktoś to e, kupił, bo aktualnie no jest taka godzina, jak to nagrywam, że ludzie są jeszcze w szkole, a wieczorem to na pewno zejdzie, więc już jutro zrobimy na pewno bombastyczny po prostu e, update'ik ekwipunku. No i wydaje mi się, że jakbym sprzedał obydwie runy, no to możemy się spodziewać jutra, jutrzejszy, jutrzejszego filmu z miecza czterdzieści jeden. Wydaje mi się, że jeszcze nikt nie nagrał takiego odcinka, więc mógłbym być pierwszy i byłoby tak naprawdę fajnie. Mamy tego rapy boxa trzydzieści złotych, giga dużo, głowa czterdzieści, jestem załamany, tak szczerze, założę sobie ją w tym momencie. E, no, ile taka głowa? Pewnie ze sto miliardów kosztuje, tak szczerze, no sto trzydzieści miliardów i mi to wypadło, więc no F totalne. Usuwam sobie tą trzydziestkę czwórkę, No i w sumie dalej jestem bez miecza, więc muszę po prostu czekać, aż ta runa mi się sprzeda, bo jednak no liczyłem na troszeczkę inny drop z tego rapy boxa, tak szczerze. Dobra, udało się, myślałem, że się to nie uda, ale mamy jeden kropka pięć B i udało mi się sprzedać runy odporności. Szczerze dobrze, w sumie tej odporności jakoś mniej potrzebowałem niż siły. Siłę sobie dalej mogę zbierać, więc wjeżdżamy, widzowie, z ulepszaniem seta, no bo set jest ważny. Najtaniej o buty za sto trzydzieści miliardów, więc je bierzemy oczywiście. Mamy już buciki, zdejmę sobie całego secika. E, teraz co? E, klata i spodnie nam zostały. Najtaniej klata sto pięćdziesiąt. Okej, dobra, biorę. I za, mam nadzieję, że za tyle też kupię spodnie za sto sześćdziesiąt. No dobra, w porządku. No i mamy całego seta, widzowie, e, czterdzieści. Bardzo się jaram, cieszę się, że to mam. Muszę sobie T X T wyłączyć szybciuteńko, żeby zobaczyć, czy to są nederytowe itemy. No i bym miał, kurde, nederytowe. Spodnie są diamentowe, więc musimy to szybko sobie ogarnąć, żeby to y, przerobić jak najszybciej na ten nederyt. Szczerze, cieszę się, cieszę się naprawdę bardzo, bo już się bałem tak, że no będę po prostu leszczykiem takim, nie? Nagrywałem te odcinki z setem, kurczę, y, trzydzieści cztery, nie, trzydzieści sześć setem, nie? Ale tak mówię, no nie może tak być, więc fajnie, że udało mi się tą runkę sprzedać. Teraz mamy tego seta, którego chciałem. Wiadomo, będzie potem plan, żeby zrobić z niego czterdziestkę jedynkę, ale na razie mi się z tym nie śpieszy. Teraz priorytetem tak naprawdę jest po prostu kupienie sobie tego miecza i zaraz sobie też znajdziemy. No i w następnym filmie zrobimy miecz czterdzieści jeden i będziemy już to powolutku dominować. Wjeżdżamy w tą strefę bez elek i zobaczymy, czy będzie różnica damage'owa, czy będzie tak, a skromnie po prostu. Mam nadzieję, że będzie. Znowu muszę T X T zmienić. Szczerze mówiąc, chciałbym też sobie kupić nożyce, tak szczerze, po prostu, no bo nożyce oddają, naprawdę giga oddają, fajnie można kopać, fajnie się nawet zarabia na tych nożycach. Kopałem sobie na czterdziestkach pożyczonych e, przez trochę i tam dosłownie, kurczę, dziesięć minut chyba pięćdziesiąt miliardów wykopałem, więc no całkiem sporo. No ale widzę, że na nożyce plus miecz stać mi nie będzie, bo najtańszy miecz kosztuje aż osiemset miliardów. Kurde, sporo, ale no dobra, bierzemy osiemset miliardów, nie wiem ile to teraz chodzi, czy jest dobrze, czy nie jest dobrze. Mam nadzieję, że to jest miecz, kurczę, e, diament nederytowy. Naprawimy sobie go, dam sobie do czterdziestki jeden, żeby zobaczyć, czy to jest diamentowy. Mam nadzieję, że... Dobra, nie, jest nederytowy, więc mamy cały set czterdzieści plus miecz czterdzieści i trzysta miliardów na moim koncie zostało. No i może, kurde, jakimś cudem będę mógł sobie pozwolić na to, żeby kupić tego e, nożyce jakoś potem, czy coś, żeby było jakoś taniej. Za pięćset pięćdziesiąt, nie wiem, może trzydzieści dziewięć bym był w stanie jakoś bardziej. Ale dobra, no teraz szczerze jestem giga zadowolony. Tego seta trzydzieści sześć, no nawet nie wiem, czy jest sens sprzedawać, czy ktoś by to kupił, pewnie to jest nic nie warte aktualnie. Nawet bym się nie zdziwił. dwadzieścia miliardów kosztuje jedna część. No to tak szczerze, nie tego, nie najgorzej, nie najgorzej. dwadzieścia miliardów? A nie, dobra, jednak nie dwadzieścia miliardów, a piętnaście. Ale dobra, za piętnaście sobie też to powystawiam, no bo tego już nie będę potrzebował, a zawsze jakaś tam e, kasa mi po prostu e, wpadnie. Itemy mamy wszystkie wystakowane pięknie. Lecimy na tą strefę, kurczę, Może na początku bez elytr, yy, czy tam w ogóle ktoś się bije, czy teraz cała klepa jest tak naprawdę oparta na klepie po prostu na strefie eventowej. No właśnie tak mi się wydaje, że jest oparta na strefie eventowej, bo tutaj kurde pustki. Ale z drugiej strony spoko w sumie, bo można sobie pokopać, można sobie ładnie na pewno zarobić, jeśli ktoś y, sobie by z tego korzystał. No nie wiem, ja na przykład kopał, kopał, bo naprawdę no, czerwona wełna oddaje niesamowicie i warto jest pokopać. No chyba, że po prostu ja to mam ten perk dropu i mi się tak fajnie to kopie, a tak to by się nie opłacało kopać, nie mam pojęcia. Tutaj zabiłem jakiegoś ziomka, widzowie, padł dosłownie na parę hitów. No powiem wam, że miecz jest naprawdę mocarny. Nie wiem, zabiłem tego ziomka, totalnie nic mi z niego nie wypadło i temów z niego też tutaj, nie wiem, nie ma. Dziwne, bardzo dziwne. Z tego co zauważyłem, jest po prostu bardzo dużo channeli też odpalonych aktualnie na serwerze i jakoś mało jest tutaj ludzi. Totalnie nikogo nie widzę, to jest już kolejny channel, na którym jestem. Oj, tutaj ktoś się bije i chciałem wam pokazać ten damage po prostu z tego miecza. No ziomal dostaje po cztery serca z yy, hita, nie? Zobacz, tutaj mu totem padnie teraz, on sobie co, odleciał jakimś cudem, kolejny ziutek, też mu totem pada. No miecz jest naprawdę mocarny, aż yy, ciekawi mnie, czy będzie taka duża różnica między tym mieczem a czterdziestką jedynką. Wydaje mi się, że no wiadomo, raczej nie, bo tylko jeden poziom. No ale jaram się, że w końcu no nie jestem takim leszczykiem do bicia, tylko no faktycznie ten set czterdzieści, czterdzieści coś tam daje, mieczyk czterdzieści, no jest to już tam jakiś tam poziom. Wydaje mi się, że też przez te ceny, jakie są aktualnie na serwerze, y, zbyt dużo graczy tego nie ma, więc naprawdę fajnie, że tutaj no mogę y, sobie pograć, nie? Tutaj ziomal ucieknie, nie, zginął za plus osiem. No i znowu, zobaczcie, zabiłem typa i nie ma z niego itemów. Chyba że, nie wiem, czy tak to działa, nie wiem, Murusek mi wysłał pięć miliardów, ale czy na tej strefie jak kogoś zabijasz, to yy, nie dają ci itemów, czy o co tutaj chodzi? Bo nie wiem, czy tak to jest możliwe, żeby tak to wyglądało, czy o co chodzi? No bo ej, druga osoba po prostu zginęła, no i nic nie dostałem z niego, nie? Tego ziomka też prawie sobie zabiłem, bo tutaj no na parę hitów dosłownie każdego hitam i padają. Ej, ale wydaje mi się, że właśnie tak może być, że na tej strefie się nie traci itemów. Wiem, kto na pewno będzie znał odpowiedź na to pytanie, mianowicie zapytam się zaraz y, Duke Alexa. Ten ziutek cały czas gra na serwerze, że no na pewno mi powie. A, faktycznie, tak jest, na tej strefie się nie traci itemów, to o co tu chodzi w ogóle? Po co, po co tutaj jakoś szczególnie y, grać, nie? Jak itemów nie tracisz? W sensie, no chyba, że dlatego to jest, żeby y, sobie y, dropić te wszystkie itemki, nie? Tutaj ziomal, no dosłownie pół serca mu zostało, żeby go y, zabić. On jeszcze gra, kurde, z wędką, nie ma nawet totemu nieśmiertelności. Śmiesznie w sumie, nie tracisz itemów tutaj, nawet nie wiedziałem o tym. No a teraz widzowie po prostu, no muszę zarobić na to, żeby jutro już mieć miecz czterdzieści jeden i sobie to przetestujemy. Ej, nie wiem, fajne kurde, że się nie traci itemów. Ciekawi mnie, jak to tam wygląda. Fajnie, spoko. Elo, widzimy się jutro, bo robimy daily oczywiście. Wbijaj na bank m c kropka p l, bo to mój serwer i stary, muszę cię tam zobaczyć.